Co się dzieje? <laughs> O kurde! On się w króla jakiegoś zamienił. Hej, cześć, z tej strony Xen, witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. I dzisiaj, jak widzicie, sobie zagramy na Matta z Eddsworlda. Trochę wygląda inaczej, ale no... Zobaczymy sobie w story moda, jak tutaj nam po prostu pójdzie cała gierka. Week M, Kitchen Shell Face Reflection. No to walczymy na pana lusterkowego. O kurde! Eddsworld. Cutscenka jest, zarąbiście. O kurde. Jaki chętny do walki w ogóle. Ale śmietnik tu, gościu, masz, Boże. Naprawdę. Byś posprzątał ten pokój. Ale ma głos. Jaki śmietnik to jest. Że ma nawet... <laughs> Nie mogę, ma nawet pachołki tutaj z ulicy. Banana jakiegoś tam z tyłu. Swoje zdjęcia. Ale dziwna piosenka, dobra. Ale <laughs> zobaczcie na jego minę na dole po lewej. Jaki wkurzony. To ja jak robię jednego misa na piosenkach. <laughs> To jest moja mina idealnie. Dobra. Na razie spokojnie. Ale... O Jezu. A nie, nie zmisowałem, już myślałem. Kurde, palce mnie bolą. Dobra, trzeba grać. Ale dziwna piosenka. Nie wiem, czego się spodziewać w sumie. Dobra, dobra. Jestem ciekaw, czy będzie więcej cutscenek. A wy możecie mi w komentarzach napisać, czy lubicie Eddsworlda? Znaczy Matta z Eddsworlda. Czy jaką postać w ogóle lubicie? Tych animacji całych. Bo jestem ciekaw. Ale spokojny ten początek. No i zero combo breaków. To nie mam takiej miny jak na ta ikonce. <laughs>
3, 2, 1, go!
O, to jest moja mina na ikonce. <laughs> Jak mam zero misów. O tak. Oj, oj. Trochę gorzej jest. Ale dobrze. Ma być trudno, kurde. Palce mają się wyginać na drugą stronę, jak się gra. Wtedy jest dobry mod. <laughs> Co to było? Co to było tej? On coś powiedział?
Okej. Na początku myślałem, że go jakoś opętało czy coś. Ale jak widzę, chyba nie. O nie, tylko nie podwójne. Jezu, ile ich jest. Ho! Kurde, za szybko kliknąłem. No, za szybko czasami. Bo znikają strzałki już nie dolecą do tego. O, znowu! Kurde. Chciałem wiedzieć, co on robi. On chyba jakoś się wygina dziwnie. Ale basy weszły. Słyszycie? Ciekawe dlaczego. Dajesz, dajesz. Oj, oj. Huh. Dobra. Jest git. Kurde, tylko te dwa combo breaki. I mam znowu minę taką jak teraz <laughs> Matt na ikonce. O, udało się. A, jeszcze to nie koniec. Okej. Tylko mnie nie zabić tymi śmieciami. O Jezu, wyobraźcie sobie, jaki tam w tym śmietniku... O Jezu, ale to musi śmierdzieć, nie? Tymi wszystkimi rzeczami. Nie chciałbym tam być na miejscu boyfrienda. Graciarnia może to jest, ale... O Jezu, ten zapach musi być zły. A wy macie porządek teraz w pokoju? Możecie napisać w komentarze. <laughs> No znowu coś tam gadał. No. Dawaj, trzecia piosenka. O. Jak się zdenerwował. Co mu... Przeniósł się gdzieś? Nie wiadomo. Co jest? Co się dzieje? <laughs> O kurde! On się w króla jakiegoś zamienił. <laughs> I tam... <laughs> Wszyscy tam kochają Mata. Okej. <laughs> Zobaczcie wszystkich. Wszyscy... <laughs> Matt nawet siedzi na tym. Na głośniku. Wszyscy jak tam skandują. Matt, Matt, Matt. <laughs> To ktoś ma przyczepioną. Dobra, chwila. <laughs> Przyczepioną naklejkę do Mata. <laughs> Znaczy, naklejkę z napisem Mata. <laughs> Ale śmieszne. Ty, ale girlfriend wkurzona, że on siedzi na tym głośniku.
Dobra, na razie jest git. Myślałem, że będzie ostra nawalanka, ale... O, dobra, jest. <laughs> Ten król jeszcze bardziej wkurzony teraz. Dobra, lecimy. Po full combo. Nie mogę się skupić przez tych gości tam skaczących z tyłu. Co się stało? A, wstał! Stary wstał. <laughs> O kurde, dobra, nie ma full combo na pewno. Czyli to mi się trochę kojarzy z tym. Jak on ma? Whitty. Ten moment mi się bardzo kojarzył z Whittym. Oj, Edswordzik Matt. Nieładnie. Udawać Whittiego. Nie zasługujesz na Whittiego. Dobra, lecimy. Ale i tak mało. No kurde, znowu to. Ale i tak mało combo breaków jak na to, co tu się dzieje. Kurde, no i jeszcze raz tyle zrobiłem teraz. <laughs> No cóż. Ale nie, fajny mod, fajny. <laughs> Ten tłum jest przepiękny na z tyłu. O, wkurzył się. Aha. <laughs> Okej. Co tu się dzieje? Ale obrona. <laughs> Ta peruka jest przepiękna. Aha. Okej. <laughs> Okej. Okej. Nie, nie, fajny, fajny mod, naprawdę. No dobrze, tak by się prezentował tutaj versus Matt Eddsworld mod. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie lajka, subskrypcję. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa! Jeszcze może szybko zobaczymy freeplaya, czy tutaj nic się nie ukryło. Nie, dobra. No to do zobaczenia i pa pa!